Czemu tak ważne jest dbać o stan naszej trzustki? Bo ona produkuje fermenty, co trawią nasze jedzenia i później wchłaniają pożywne elementy z naszego jedzenia. Po drugie, ona produkuje hormony, w tym insulinę. I kiedy mamy problem z trzustką, to poziom naszego cukru się zwiększa oraz w konsekwencji możemy mieć cukrzycę. Otóż jak zrozumieć, że <clears throat> z naszą trzustką jest coś nie tak? Po pierwsze, brak apetytu i nadmierne obniżenie wagi, tak? Bez widocznych na to przyczyn, bez żadnych diet, bez uprawiania sportu. Po drugie, ból w żołądku, co oddaje w plecy. To taki bardzo nietypowy ból. I trzecie, odbijanie po jedzeniu. Kiedy mamy odbijanie po jedzeniu, to znaczy, że nasza trzustka jest przeładowana i nie wykonuje już swoich funkcji tak, jak to powinno być. Z nazwy widzimy, że ona się znajduje pod żołądkiem i kiedy do żołądka trafi duża ilość jedzenia, a ona się przeładowuje, bo nie nadąża to wszystko strawić, tak? I to taki sygnał od niej, to odbijanie, tak, że ona potrzebuje pomocy. Co możemy zrobić, aby uniknąć tego oraz pomóc naszej trzustce? Po pierwsze, trzeba zmniejszyć ilość posiłków oraz podjadań. Dobrze, że w nocy my nic nie jemy, bo wtedy nasz organizm i nasza trzustka całościowo odpoczywa. Bo wyobraźcie sobie, że nas ktoś będzie budzić co 2 godziny w nocy i dawać coś jeść, tak? Nam się nie będzie tego chciało. A to właśnie mamy ze trzustką, że nasze podjadanie co godzinę jakieś słodkości zmusza ją do pracy, tak, do ciągłej. I po jakimś czasie ona będzie przeładowana i będzie pracować gorzej i trawić gorzej. A po drugie, co możemy zrobić, to bardzo dokładnie żuć jedzenia, zwłaszcza węglowodany, bo trzustka, co produkuje fermenty, oni mają na celu rozkładać białka oraz tłuszcze. Natomiast węglowodany mają się rozkładać w jamie ustnej. Otóż trzeba robić około 30 żuć jednego kawałka jedzenia, tak? Żeby do naszej trzustki trafiało już takie zminimalizowane kawałki jedzenia. I gdyby będziecie robić takie proste kroki, zauważycie po jakimś czasie, że wasza trzustka będzie pracować lepiej i dłużej.